Nie oceniaj książki po okładce. Ktoś tutaj ostro grządki robił. <laughs> Ale spoko, bo zanim bym w ogóle usiadła do roboty, dałabym klientce taką oto szczoteczkę i powiedziała, tam jest łazienka, proszę to wyszczotkować. <laughs>
Patrząc na tą dłoń, pewnie sobie myślisz, ale brudas. W dzisiejszych czasach niestety bardzo często spotykamy się z tym, że jesteśmy oceniani tylko ze względu na to, jak wyglądamy.
Dobra, no sama jej to umyła. Też można, no ale szybciej to zrobi samemu sobie człowiek. Idziesz do łazienki, myjesz, mydlisz.
Ale co tutaj się w ogóle wydarzyło? Jedna z naszych klientek w trakcie domowych prac przypomniała sobie o zapisanej wizycie u nas i aby się nie spóźnić, pędem oderwała się od swoich zadań.
Miałeś rację.
Grządki robiła. Kapła się. Ej, przecież ja mam zaraz paznokcie. Jak klęczała przy tych grządkach, tak poleciała.
Wsiadła w samochód, żeby jak najszybciej zjawić się w naszym salonie. Czy to był dla nas problem? Absolutnie nie.
Szanuję to, nie? Szanuję to, ale klientka przecież zawsze, zanim w ogóle usiądzie na fotel przed stylistką, musi umyć dłonie. Po co dezynfekować brudne dłonie? Żeby dezynfekcja w ogóle miała sens, to najpierw trzeba dłonie umyć. Więc no tego nie rozumiem. Znaczy dobra, ona tam mi umyła te dłonie, no ale to przecież klientka zawsze jest zaproszona do łazienki, żeby umyła dłoń. Dłonie, tam jest cała instrukcja, jak te dłonie ma umyć w łazience, więc może po prostu na potrzeby tego filmiku to zrobili, no nie wiem.
W moim salonie panuje jedna bardzo ważna zasada. Niezależnie od tego, jak wyglądasz, kim jesteś lub jaki zawód reprezentujesz, będziesz obsłużona przez nas najlepiej, jak potrafimy.
No okej.